I po dwóch płytkach już zażałowałam, że sobie to wymyśliłam, kuźwa.
Wiecie dlaczego?
Człowiek taki durny jest, że zawsze utrudni robotę.
Wiecie dlaczego Agatka nie nagrała wam, jak robiła płytki? <laughs> To wam teraz...
Bo mi się też ślał na łeb, płytka mi się połamała i wszystko było nie tak. Byłam cała zapieprzona w cegle.
I teraz dopiero po pięciu latach prowadzenia kanału na YouTubie poznajecie prawdziwe oblicze Agatki. Tylko że to jest w wersji delikatnej. To wyobraźcie sobie...
Jak wszystko idzie po maśle, to ja tak się i zachowuję.
Jasne. To wyobraźcie sobie to razy pięć i bez uśmiechu. I to jest prawdziwa Agatka, a nie to, co, nie to, co tam na YouTubie oglądacie. To jest prawdziwa Agatka.
Każdy ma takie oblicze.
O, tylko ty, tylko ty masz często.
Chciałam powiedzieć.
No dobra, co tam masz?
No.
Pokaż. Oje, parapecik sobie zrobiłem.
No. Tak sobie wymyśliłam.
Parapecik. Tak sobie wymyśliłem. Okienko jest sprawione, zobaczcie. Otynkowane już wnętrze jest na nowo. Wszystko zrobione. No i proszę. Znaczy to będzie tak nierówno jak teraz?
Nie no, nierówno jest dlatego, że tutaj jest drewno, które będzie wyjęte.
Dobra, pokaż tą płytkę, coś ty tu zrobiła, bo to ręczna robota była, widzę.
No. Ręczna, bo y, ta tarcza turbo to ona nie dawała rady.
Aha.
Musiałam po prostu takie, takie dziadostwo zrobić, no.
Ale będzie się trzymać, czy będzie pękać?
Nie no, to wszystko idzie teraz na pełen klej. Dlaczego miałoby pękać? Hmm. Jeśli człowiek wymyślił taką durną robotę, zamiast walnąć po prostu tu kawałki płaskich cegieł, które mi zostały przecież z budowy pieca.
Hello!
Ale nie, bo ja chciałam taki kolor cegły tutaj, nie inny. Z takim rancikiem tutaj.
Nie innym.
Nie innym.
No to, no to co narzekasz?
No to, no to właśnie jak człowiek jest głupi, to tak se ma potem. No, no. Bo wszystko musi być pięknie. Idę.
Musiałem zlecić Agatce inną robotę, żeby trochę się <laughs> uspokoiła, bo... Bo no właśnie. Katanie obierze, a całą resztę zrobię ja tutaj, bo zaraz to pościeram, doprawię, będą pierwsze w tym roku placki ziemniaczane.
Pierwsze w tym roku?
No.
Nie w tym roku, chyba w tym sezonie warzywnym.
No może tak, bo rzeczywiście na wiosnę jakieś były, czy tam na, na koniec jesieni. Także placki będą i pozdrawiamy serdecznie. Kto tam komentował, że kuchnię mam żonie zrobić?
No, a co wam się nie podobają nasze płytki w kształcie pustaka?
No.
Wiecie, ile to trzeba zapłacić?
Taki styl retro, że hej.
No. Retro vintage yy, loft.
Loft.
No. Nie mogę wykończyć kuchni żonie. Bo prędzej żona by mnie wtedy wykończyła.
Spokojnie.
Trzeba przyznać, że katania po starciu to ma bardzo ładne kolorki. Takie jaśniutkie. Piękne. Teraz trzeba odrobinę cytryny dodać, żeby nie szczerniały. Stara krokiew z poprzedniej więźby dachowej. I teraz ją wykorzystamy do nowych przedsięwzięć. Co z tego powstanie, to niedługo zobaczycie. Na razie musimy ją pociąć na krótsze odcinki. A to, co powstanie z tych krótszych odcinków, będzie ładne. Pocięliśmy i mamy już gotowy, ułożony kwadracik. Co z tego powstanie? No pewnie rama do okna.
Nowe okno w domu.
Tak jest.
Dziesiąte.
Mało było jednego, trzeba zrobić dziesiąte.
A pokazywałeś szafę naszą piękną?
Szafy nie pokazywałem, proszę bardzo.
A, no mieliśmy wam pokazać, jak jechaliśmy właśnie, ale nam wypadło z głowy.
Kupiliśmy.
Taką bojową.
Byliśmy po taką szafę, gminę obok. Ktoś ją sprzedawał. Naszym zdaniem jest to szafa przedwojenna.
No poczekajcie, coś się nie działo.
Nawet z wieszaka, <laughs> nawet z wieszakami kupiliśmy. Nawet z wieszakami, słuchajcie.
Stara, zobaczcie, jaki piękny dąb. Stary już. Oczywiście ktoś już musiał maczać palce swoje. O, proszę bardzo, nieoryginalny zamek. To też jest nieoryginalne, zniszczone. To, to wszystko są nieoryginały, natomiast to będzie usunięte i szafa będzie przerabiana.
Tak jest. I na dole ma jeszcze dwie szuflady.
Piękna. Takie bardzo yy, głębokie jest, tutaj ma wszystko, zobaczcie.
Pokaż choć. Wszystko drewno, moi drodzy.
W pełni drewna.
Dąb i sosna.
Yy, tak. No niestety nie ma, tutaj nie ma jednego oryginalnego uchwytu. Hm. Takie piękne są uchwyty, zobaczcie.
Nad tym ubolewamy. A może ktoś z was miałby taki uchwyt, słuchajcie, gdzieś mu zalega.
O, taki, zobaczcie, taka klameczka.
No, szukamy takiego. Drugiego.
A jak nie, no to będziemy wymieniać na dwa takie same. Na dole.
No.
Na dole, bo tutaj, tutaj są oryginały i tutaj na pewno one...
Znaczy nie wiemy w sumie, czy to oryginały, bo...
Raczej na pewno, Adam, zobacz, że jest jeszcze brud dookoła tego. Na, na pewno, na pewno, dlatego że... Zobacz. Nic tu nie było gmerane.
Może i tak.
Eee,
Także taki antyk
no.
będziemy odnawiać i będzie piękna szafa w domu.
Ale to jeszcze do odnowienia dużo. No dobra, to już pokażę wam jeszcze coś, no. Idziemy, idziemy za szafę.
Pokaż nasze kolejne skarby.
Taka podstawa pod ławeczkę.
No taka rama taka piękna, powiem wam, że bardzo ładna.
Taki szezlong.
Tylko wyczyścić, odmalować, albo może tylko wyczyścić.
No, wtedy tak.
Zobaczymy, bo ono nie jest wcale w złym stanie. Yy, no i to też bardzo fajne jest.
I to jest sekretarzyk, moi drodzy,
Zobaczcie.
z bardzo ciekawym mechanizmem.
Zobaczcie, co tu się dzieje.
Patrzcie, otwiera się klapa i zobaczcie, wysuwają się same deski, na których tak.
I jednocześnie wysuwają się same podstawki, które potem będzie stanowić fajne biurko takie, nie?
A w środku jakie piękne wykończenie. Jest to w tej chwili w dosyć nieciekawych kolorach i dosyć takie mm, przykurzone mocno, ale yy, tak.
Ale ma wszystkie stare okucia i to jest bardzo ładne.
To po pierwsze, a po, po drugie jest to dębowe i de,
Tutaj mosiądz, proszę bardzo. No po prostu jakie urocze!
dębowe i dodatkowo jeszcze w stu procentach drewno.
Tak, bo zobaczcie.
Nie sklejka.
Zobaczcie, jakie drewno.
No, fajnie to wygląda.
Proszę bardzo. To jest tak zwana płyta meblowa kiedyś używana, ale też drewniana, nie jakaś tam, wiecie, wióra.
Tak jest. I Agatka, Agatka chyba biurko tutaj będzie miała, coś czuję.
No po prostu bajeczka. Zobaczcie, jakie to jest fajne, malutkie takie.
Tylko sporo pracy, a zimno się już robi coraz bardziej, więc nie wiemy, jak tam będziemy z tą pracą w zimę stali, ale fajny ten mechanizm jest tych, tego wysuwania tych desek.
To jest też fajne. Mm.
To, to jest...
Bardzo fajny zawias pasmowy, taki taśmowy. Super to wygląda. Ładnie, wszystko schludnie zrobione. Tu są kolejne szuflady.
No, także taki sekretarzyk ciekawy.
Kluczyk od tego, taki ładny.
Nie wiem, czy Agatka chcesz kolejny eksponat pokazać?
Nie, tamto to już jest y, taka niespodzianka.
To w, w, pudełku, w pudełku tu jest niespodzianka, ale to tego nie możemy wam pokazać w takim kładzie.
Wszystko w swoim czasie.
Wyczekujcie odcinków. Możemy wam powiedzieć tylko, że to będzie zaskoczenie pełne.
Potęga.
<laughs> To także tak. Także teraz wracamy do naszego starego, do naszej starej ramy nowego okna.
Belki już przycięliśmy na czterdzieści pięć stopni, przynajmniej na jednym z końców. Tu. Teraz przycinamy drugi koniec, tak żeby się spasowało, tak? <laughs> Oj, głośno będzie, musimy się odsunąć.
Bardzo mocno się kurzy, dlatego że zobaczcie, drewno jest dosyć mocno zjedzone. To są, to, co my teraz używamy, to to są stare krokwie
Ale większość jest niezjedzona.
tego domu.
Większość jest niezjedzona, czyli tak wygląda drewno, no, pięćdziesięcioletnie.
No. No, także zobaczcie, no jest dobrze zjedzone i to są nasze krokwie, które zdjęliśmy podczas remontu dachu. Niby z zewnątrz, widzicie, z zewnątrz jak stukniesz, o, dobre drewno, dobre drewno.
siedemdziesiąt pięć i dwa. Pasuje pani?
Może być.
Znaczy, zależy jak się przyłoży. Dobra, czyli to jest dolna rama okna.
Dobra.
Proszę <laughs> bardzo. O. Kurde, będzie pasować czy nie? Się okaże zaraz.
Zaraz się okaże, jak przytniemy kolejną jakąś jedną. A nie, to już jest przycięte.
No, chyba jest dobrze.
O, no tak, że tak powiem, nie pasuje tu w ogóle. Ale no, to tak miało być, proszę Państwa, bo to jest taki design.
Się, się wystruga. No. Oto designerskie okno będzie. Odwiedzili nas widzowie Angelika i Radek, którzy szukają obok nas siedliska. Poznacie ich jeszcze w dzisiejszym odcinku, <laughs> dokładnie. Ale w międzyczasie zobaczycie, jaki fajny prezent nam przywieźli. Jest to takie bardzo stare, zabytkowe lustro. Jakieś takie w ramie takiej zdobionej, drewnianej. No, jest to, jest to na pewno przywiezione z Niemiec. Jest to stare, jest to zabytkowe, ale nic więcej o nim nie wiemy. Także jakby ktoś z Was wiedział, skąd, kto, kiedy takie rzeczy robił, skąd to może pochodzić, to dajcie znać. W każdym razie tutaj się oczywiście otwierają drzwiczki, jedne, drugie. W środku jest lustro. No fajny, fajny, bardzo fajny prezent, bardzo za niego dziękujemy. I tak jak mówiłem, zaraz wspomnianych naszych widzów zobaczycie w dalszej części tego filmu. A wziąłem, się wkurzyłem i wziąłem siekierę i poszedłem do lasu. Jak człowiek wkurzony, to pół godziny mojego wkurzenia i, i wszystko leży.
No tak naprawdę ścięty został kawał lasu, ponieważ to wszystko były już uschnięte drzewa, bardzo mocno uschnięte. No i tutaj żeśmy trochę we dwóch tak dobry dzień piłowania i myślę, że około, nie wiem ile, może z osiemdziesiąt, może sto drzew. Teraz to wszystko trzeba sprzątnąć. I tak ładujemy tutaj na przyczepę. E, chyba ze trzy już zwiozłem sam. Teraz robimy to wspólnie z kolegą Radkiem.
Dobry, pozdrawiam wszystkich.
Dzień dobry, dobry.
Pozdrawiam siebie.
<laughs> Po siebie i wszystkich. <laughs> I tak zwozimy, bo wczoraj jeździliśmy po okolicy, my pomagaliśmy, bo szukaliśmy siedliska. Radek z partnerką są naszymi widzami i gdzieś w okolicy nas szukają siedliska, także pomagaliśmy, jeździliśmy, szukaliśmy. To dzisiaj Radek pomaga nam. <laughs> Także mamy, mamy takie, takie sympatyczne współprace codzienne. No i teraz zwozimy to wszystko. A myślę, że jeszcze Radka i jego partnerkę zobaczycie może jeszcze w tym filmie, może w kolejnych. Kto wie. Duże są plany. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Dzisiaj robimy exploring w poszukiwaniu nieruchomości. I wiecie, gdzie trafiliśmy? Stali widzowie to nawet może poznają to miejsce. Spot i pobiegł. <laughs> To jest domek, który oglądaliśmy z Agatką prawie trzy lata temu. Jest nagranie w naszym filmie, jak w powiecie lipnowskim żeśmy eksplorowali tereny. I tutaj właśnie ten domek wtedy był. Myśleliśmy, że będzie w kręgu naszych zainteresowań, no ale trzy lata minęły, nic się nie zmieniło, poza tym, że trochę ktoś choinek wyciął dookoła.
No. A z nami jest Radek i Angelika, czyli Angelika i Radek, którzy właśnie szukają jakiejś hacjendy koło nas. Przywitajcie ich widzowie bardzo serdecznie, bo będą nasi nowi sąsiedzi, tak?
Tak, dzień dobry.
Mamy nadzieję, że na razie
Mamy nadzieję, jak się uda wreszcie coś znaleźć, a nie takie domki jak tutaj. No i jest duża szansa, że będziecie częściej bo może gościć Angelikę i Radka na naszym kanale, a może nawet na ich kanale, ale to wszystko w przyszłości, czas pokaże, także dzisiaj zwiedzamy, szukamy.
czas pokaże. Tereny piękne.
Tereny piękne, tylko że te chałupy takie trochę mizerne. Agatka poszła tam dalej, wspomnienia jej się tam łza wokół zakręciła, że to mógł być jej dom <laughs> wymarzony. Tak, rzeczywiście, trzy lata temu prawie tutaj byliśmy. Na końcu opisu filmu będzie podlinkowany właśnie odcinek, gdzie tę nieruchomość widzieliśmy. No i oczywiście w tym samym, o ile pamiętam, odcinku była nasza aktualna nieruchomość, więc też można zerknąć. Nic tu się nie zmieniło. Ceny z kosmosu, dlatego pewnie nikt tego nie kupuje. Takie stepy akermańskie normalnie tutaj jest, tu się nic nie dzieje. Także no zobaczymy, zobaczymy. Będziemy szukać dalej jeszcze. Jak macie jakieś nieruchomości gdzieś w naszych okolicach, że my o nich nie słyszeliśmy, a wy wiecie, że są na sprzedaż, to dawajcie znać. Może coś się uda tu znaleźć dla nowych widzów, a może ktoś z was będzie chciał jeszcze też w naszej okolicy zamieszkać. To też podlinkujemy w opisie link do naszego opisu, kogo szukamy tutaj. Kto z nami chciałby mieszkać, to tam sobie może poczytać. Znaczy nie, że, nie, że w naszym domu, <laughs> ale gdzieś obok, gdzieś obok. Co, Radek, spełnia twoje oczekiwania?
Tak prawie.
Prawie. To, to, to jeszcze, słuchaj, tapetę zrobisz i będzie dobrze. Nawet jak się poszuka, to takie perełki można znaleźć jak, jak proszę. Stary, drewniany budynek. No i co, nada się? Da się wyremontować?
Tak. Wszystko się da.
Wszystko się da. No i dobrze Angelika mówi, wszystko się da.
Ale no...
Tylko trochę by trzeba się narobić. No jak są opuszczone różne domy, to tak to niestety wygląda.
Tak, tutaj raczej w całości się...
Ale miejsce fajne, okolica fajna. Także kto wie, kto wie. Trzeba tylko czasem, czasem najciężej to znaleźć właściciela. To, to jest najgorsze. Ale może.
Miejsce przepiękne.
Miejsce piękne, mówisz? W takim miejscu można by coś zrobić, nie? Kurczę. Nowy płot na przykład.
Miejsca nie zmienisz.
<laughs> Tak, najważniejsze miejsce, a dom to sobie można pobudować, jaki się chce, czy wyremontować.
Najważniejsze jest. No i sąsiadów mieć.
No ale my jesteśmy niedaleko, to...
No.
<laughs> Bezpośrednio nie ma, tak. Daleko, daleko są sąsiedzi, więc będziemy szukać takich miejsc jeszcze. Kto tam jeszcze chętny, to mówię. Zaglądajcie, tam wszystko opisaliśmy, czego szukamy, kogo szukamy, co chcemy zrobić. Agatka idzie do nas. Tylko wieje dzisiaj strasznie. Jesteśmy na kolejnej nieruchomości i powiem, że czasami te nieruchomości są jeszcze jak cię mogę, nie? Tutaj budynek gospodarczy. No może jeszcze coś dałoby się odremontować, drzwi nawet nowe. Ale wchodzicie sobie do środka i zobaczcie, co jest w budynkach gospodarczych w środku. Tak, nie odzywałem się, bo też zostawiłem to bez komentarza.